I mamy rozdział trzeci. Ryby w beczce.
Well, it could be Alpha.
Dog tags are gone.
Is that the resonator?
Now what?
Let's get that resonator.
Marcus.
Control, this is Delta. No resonator.
What do you think? What do I think?
Alpha squad is dead.
Could be Alpha, or it could be the Locust setting a trap.
Location.
There's only one way to know for sure.
Our next target is House of Sovereigns. Straight ahead. Move!
I od razu sprintem spieprzamy na prawo, gdyż przed nami jest rozstawiona trojka, czyli stacjonarny karabin maszynowy złożony z trzech. Granaty nie, niestety. Granaty musimy sobie zachować w tym fragmencie. Flankujemy trojkę, gdyż od frontu no nie mamy z nią szans. Pokroiłaby nas natychmiast, co wam zaraz zaprezentuję, jak działa trojka. Kroi wszystko i wszystkich w ekspresowym tempie. I co ważniejsze, nie kończy się do niej amunicja. Ani się nie przegrzewa, ani nic. No i tu mamy zaprezentowaną krwawość gry właśnie. Wszystkie wnętrzności, to trzeba naprawdę zwrócić honor twórcom, gdyż naprawdę wnętrzności są widać. Co zresztą później będzie nawet lepiej zaprezentowane, na przykładzie innych przeciwników. Ale do tych jeszcze daleko. W momencie, kiedy szarańczaki, drony przechodzą przez osłonę, wtedy są najbardziej podatni na obrażenia, gdyż nie są w stanie walczyć. Co, koniec? Nie. No dawaj, o. Pokroił go. Dobra, tutaj nie mamy rifu. Ale podnosimy amunicję, gdyż już zbliżamy się do końca.
Mamy dwa granaty. Trzeba szybko się uzupełnić, gdyż po raz kolejny będziemy mieć ciekawą sekwencję związaną z walką z szarańczą, a mianowicie zatykanie tuneli po raz drugi. Ta sekwencja tutaj... Nie ścinaj mi to. Nie ścinaj. Ta sekwencja może być cholernie trudna i wpieniająca, jeśli postanowimy walczyć w klasycznymi metodami. Ale jeśli zarzucimy wszystkie cztery otwory, bo tyle ich tu jest, granatami, to nie mamy absolutnie żadnych problemów. Proszę bardzo. Granat załatwił sprawę bez problemu. Tu mamy czwartą dziurę. I proszę bardzo, walka zakończona bez wystrzelenia ani jednego pocisku.
I think we're good. Let's grab some ammo.
Tutaj mamy kolejny nieśmiertelnik, piąty bodajże. Leży gdzieś tu. Tu uzupełniamy sobie granaty.
Sweet.
I w ten oto sposób kończymy
You'd think we would have figured out some kind of goddamn defense by now.
trzeci rozdział.
Yeah.
Ciekawe, nie?
Man's tried everything, but nothing works. If the locusts want to come up, they come up.
I used to have nightmares about those things when I was a kid.
Przechodzimy do czwartego rozdziału.
I still do.